Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Widzicie, co tutaj jedzie?
DeLorean.
Yeah. <laughs> Radzio powiedział, że DeLorean to co to?
DeLorean to jest Back to the Future, powrót do przyszłości z filmów. Najbardziej sławne auto na świecie.
No, już słyszycie, co to właśnie było, nawet nie wiedziałam.
A to auto było najbardziej crappy autem na świecie też.
Mówi mi szybko wyciągaj kamerę, szybko wyciągaj kamerę i szybko kameruj. Na światłach staliśmy. No, udało się na szczęście, ale z nowym telefonem to nie tak łatwo, tak szybko, szybko.
Ale nigdy nie widziałem takiego auta na żywo. To był mój pierwszy raz.
I jakie wrażenia?
No nie, no to jest, wiesz, to jest takie tak auto ikona, nie? Bo ich nie produkują od ho, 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 chyba dłużej niż ja żyję. I no fajnie zobaczyć takie auto.
Chyba dłużej niż ty żyjesz, nie? Bo z którego roku jest ten film, bebe?
Z 83?
No to jak dłużej, o, dłużej niż ty żyjesz.
Ale nie produkują tych aut.
Już wtedy nie było? Nie? Okej. Jedziemy zobaczyć do H&M-u, bo trzeba kupić jakieś rzeczy na wyjazd, a zaraz się kończy sezon już ogólnie. Już widziałam, moi drodzy,
Już na pewno kurtki są i...
w Sainsbury's rzeczy jesienno-zimowe. No, w Primarku, moi drodzy, to jakaś ogólnie katastrofa. Wszystko jest z poliestru, wszyściusieńko. W ogóle też zaczęła się już jesień. <laughs> Trochę późno się chyba wybrałam, chociaż dzisiaj dopiero jest początek sierpnia. O, co to za spódniczka? Ładna, ale bezkształtna, z kółka, także wiecie, jak to będzie przy biodrach wyglądało na osobie takiej jak ja. Jak bufa. No masakra. Masakra. To w ogóle kto pamięta? Rok chyba 2000, takie rzeczy się nosiło. O, w ogóle materiał z tego wszystkiego. Wiecie, jak kiedyś było też, nie wiem dlaczego zawsze mówię ciocia, no ale tak mi się kojarzy z ciocią. Na jakichś weselach albo na świętach i to nie przepuszczało powietrza i wiecie o co chodzi. No zdecydowanie, moi drodzy, zbyt późno wybraliśmy się na zakupy. Tak jak mówiłam, wszystko jesienne. Wszystko jesienne. To kiszka.
Kiszka stolcowa, tak żebym powiedział.
Nie pomyśleliśmy o tym za bardzo. No dobra, no nic, trudno. Ja mam jeszcze jakieś ciuchy w domu.
Ja też jeszcze jakieś mam.
Ty masz też jakieś, tylko na pewno będziesz musiał koszulki jakieś sobie pokupować. Koszule masz jakieś fajne. Zdecydowanie koszulki musisz kupić, bo na dworze jest tak strasznie duszno. Tak duszno.
27 stopni.
Is it? Tak pokazuje?
No.
No ale nie ma słońca i to jest, wiecie, jak się tak kisi na maksa. No to właśnie tak dzisiaj u nas jest. Dobra, zapinam pasy, do potem.
Czas dobry na kiszenie ogórek.
Dobra, moi drodzy, my już jesteśmy w domu. Ja znalazłam taki przepis, bo mamy piersi z kurczaka, także będzie schabowe z piersi z kurczaka.
A tutaj po prostu jest kotlety schabowe w żytniej panierce, ziemniaki i duszona młoda kapusta, bo taki był właśnie plan. Schabowe z młodą kapustą, także zrobimy w ten sposób. Mam nadzieję, że tutaj ta kapusta też będzie dobra. Kotlety po prostu robię w zwykłej panierce, tutaj jest w chlebie żytnim, po prostu chlebek wysuszyć, zmielić, dać do piekarnika wysuszyć, a żywą bułkę tartą zrobimy w bułce tartej. Także dobra, teraz bierzemy się za kapustę, w międzyczasie też na górze będą się gotowały ziemniaki. Wszystko zrobione na jednym ogniu. W międzyczasie zabrakło, tak się mówi, zabrakło nam bułki mielonej, także Boże, bułki tartej, także sucha bagietka jest.
Bułki tartej.
Wyobraźcie sobie, że mam takie szczęście, ale brzydki obraz, jakoś ciemno tutaj. Mam takie szczęście, zadzwoniłam właśnie do swojego dentysty i chciałam, żeby wizyta była w piątek 12, bo akurat mam 3 dni wolne i pani się pyta, a czy mogłabyś zrobić piątek 12, także super! Także moi drodzy, piątek 12 już będę miała nakładki na zębach. Trochę się boję tego. Wzięłam sobie specjalnie wolne, bo wiem, że to może boleć troszkę tej samej nocy, także wiecie, żeby nie musiała na drugi dzień iść do pracy. No i będę miała takie 2,5 dnia, żeby się przyzwyczaić, żeby po prostu coś już pogadać w domu, no bo... A, przecież ja później też mam wolny kolejny tydzień. Super, ale super, ale sobie to świetnie, świetnie ustawiłam. Ale brzydkie ustawienie jakieś mam tutaj w aparacie. Dziwnie to wygląda. Muszę w ogóle posiedzieć nad tym aparatem i sobie porobić, bo jakieś, nie wiem, plamy, nie plamy, jakieś takie dziwne rzeczy. Także tak, cieszę się na maksa, wiecie, nowe nadchodzi, nowe nadchodzi, że tak powiem, znaczy nowe. No zobaczymy, jak to będzie, no zobaczymy. Wiecie, długie leczenie przede mną, ale nieważne, ważne, że wreszcie ruszyłam, że wreszcie się zdecydowałam, to jest dla mnie najważniejsze. Czas na kaweczkę. Jest i obiadek. Nałożyłam sobie pół porcji kapusty, nałożyłam sobie pół porcji ziemniaków. Zjem tylko jednego fileta, no i tak tu mam tylko 480 kalorii, także tak. Dobra, moi drodzy, mata jest. A ja dzisiaj robię na razie znowu bez żadnych narzędzi, że tak powiem, bez żadnych ciężarków, bez niczego. Dzisiaj robimy trening znowu z Heather i to będzie Fierce Full Body HIIT Workout. No equipment, także się za to biorę. No i nie wiem, czy Wam powiedziałam, że jednak nie da się tego zegarka podłączyć. Próbowałam wszystkiego do iPhone'a, no i niestety chyba będę musiała kupić sobie zegarek iPhone'a, żeby wiecie. Tak naprawdę tutaj wszystko widzę i jest mi to niepotrzebne. Tak naprawdę jeśli chodzi o palenie kalorii, o Jezu, jaki strasznie brzydki obraz wieczorem tu jest. O palenie kalorii, no bo no i tak się staram nie używać tych kalorii, które zużywam, wiecie, przy ćwiczeniach do diety, ale mimo wszystko chciałabym, żeby mi się to tam jakoś pokazywało wszystko fajnie, no ale no niestety nie mam takiej możliwości. No bardzo to jest przykre, ale dobra, biorę się za to. Powiem Wam szczerze, że bardzo mocno myślałam nad tym, żeby się zapisać na siłownię i pojechać dzisiaj na siłownię, ale tak średnio mi się chciało, także mówię, dobra, poćwiczę sobie w domu, zobaczymy, jak mi to w domu będzie wychodziło. Jeżeli będzie mi się udawało co 2 dni ćwiczyć, no to co, to zostaniemy przy ćwiczeniu w domu. Dużo ludzi ćwiczy w domu i ma bardzo ładne, zadowalające efekty, także dlaczego nie spróbować?
Moi drodzy, mam tutaj małe denko, takie małe, a ten słoik taki ciężki, Estée Lauder Revitalizing Supreme Youth Power Cream. I powiem Wam tak o, pamiętacie, jak ja szukałam właśnie tego kremu Global Anti-Aging i nie mogłam jego nigdzie znaleźć i mówiłam Wam, że szukałam, szukałam, szukałam i że właśnie wyszła nowa wersja. I naprawdę tego kremu, tego o, nie było nigdzie, nigdzie, nigdzie. Także kupiłam właśnie ten. I później jedna z Was mi napisała po jakimś czasie, oczywiście tam pokazałam ten film troszeczkę później i jedna z Was napisała po jakimś czasie: Jola, ty kupiłaś zupełnie inne kremy, te kremy cały czas są, ja też mieszkam w Anglii, one są na stronie. Wiecie, jak ja zgłupiałam, jak weszłam i się okazało, że te kremy nagle są, ale doszłam, co się stało. Oni po prostu zmienili formułę i dodali filtr, także to nie jest ten sam krem. Także to nie ja zgłupiałam, tylko oni faktycznie zrobili jakieś zmiany. Także tego Global Anti-Aging taki owszem można dostać, ale właśnie z SPF 15 lub 20, teraz już nie pamiętam. Ale ludzie narzekają, ponoć wysypuje, także dzięki Bogu, dzięki Bogu, że właśnie kupiłam sobie ten. Taka mała właśnie tutaj informacja dla Was. O! Robiłam małe porządki tutaj w swojej komodzie. Wiecie, że my dalej nie mamy szafy, muszę koniecznie to zmienić, koniecznie. Także tutaj poprzebierałam już, <laughs> dałam znowu swetry. Poprzebierałam tylko te, co noszę. Mnóstwo, mnóstwo rzeczy oddaję. Także tak, tutaj też mam niektóre rzeczy, które chcę zabrać na wakacje. Tutaj zrobiłam swoje koszulki wszystkie. No i tutaj piżamy świąteczne, powiem Wam szczerze, że w ogóle ich nie wyciągałam stąd. Tutaj rzeczy do ćwiczenia, także już jakoś to opustoszało. Spodnie muszę pomierzyć wszystkie, co mam. Strój kąpielowy też muszę sprawdzić. Muszę pomierzyć te spodnie, co tutaj mam, czy je chcę zostawić, czy je chcę oddać, także tak. Oczywiście znalazło się z prania trochę skarpet bez pary. A tutaj mam wszystkie rzeczy, które zabiorę do H&M, bo czekam na paczkę z H&M. I będę na pewno musiała jakieś rzeczy oddać, także pojadę i od razu wezmę to też do recyklingu. Także wiecie, cały czas robię przemiał w tych szafach. O to chodzi, żeby to się nie kisiło wszystko. Ale długo nie pokazywałam. O, coś mi się tu kule zawinęły. A tutaj robię jakieś roboty, to szpadel stoi, ale ślicznie, zobaczcie. Już wróciłeś? O Jezus Maria. Już idę do ciebie. Idziemy na spacer ze szkodnikiem, tak? Szkodniku? Tak?
Fiu, fiu, fiu. No ja też podpiszę.
Poćwicz, baba, poćwicz. Wróciliśmy ze spaceru, ta mała flądra już tutaj śpi. Tak. Przestraszyłaś się, pani obudziła chyba niechcący, tak? Bardzo przepraszam. No.
A ja Wam tylko chciałam pokazać jedną z rzeczy, którą kupiłam w Primarku. I co tam jeszcze kupiłam chyba? Nie pamiętam teraz, Jezus Maria. Także zobaczcie, jakie to jest piękne. To nie będzie tutaj stało, znaczy być może będzie stało, ale w innej zupełnie konfiguracji, także to się jeszcze okaże. Ale zobaczcie w ogóle, jak to tutaj ładnie teraz wygląda. W ogóle to mi się tak bardzo rozrasta. Muszę poczytać, jak w ogóle, czy to się powinno piąć, czy to powinnam podwiązywać, bo nie wiem, czy kojarzycie, że ja mam tutaj zaczepione to o takie właśnie haczyki. Ale zobaczcie, tutaj mi jest tyle nowych listków idzie, że mi się to połamie. Boję się, że mi się to połamie. W ogóle tutaj jakiś cięższy przyszedł. No źle to wymyśliłam, źle. <laughs> Niestety. Ale właśnie coś muszę wykombinować. Tylko właśnie nie do końca wiem co. Tak samo ta roślinka, widzę, że ona mi tutaj ładnie opada, ale nie, ona chyba powinna opadać. Także tak jak mówię, Radek już się kąpie. Też za chwilę będę szła, także moi drodzy, dziękuję Wam bardzo, bardzo, bardzo za dzisiejszy dzień. Zostawcie jakiś ślad po sobie, mam nadzieję, że vlog Wam się podobał, że chętnie tutaj wrócicie jutro lub tam, nie wiem, za 2 albo za 3 dni. Buziaczki, moi drodzy, dzięki za to, że jesteście. Pa, pa, pa.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.